Siemaneczko, z tej strony Lenel i słuchajcie, w dzisiejszym odcineczku wyrobiłem sobie chyba pozwolenie na broń. No i słuchajcie, wyrobiłem, jesteśmy w ogóle w nowym outficie. No i co? Tutaj przy...
Cześć Meo. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ricardo, machniesz tutaj panu ten licencję? Muszę coś jeszcze ogarnąć.
Wszystko ogarnięte tam tego?
To psychologiczne są ogarnięte.
Tak, wszystko jest git.
Zapraszam.
Dobra. Dobra, widzowie, słuchajcie, ja bym chciał tego.
Dobranoc.
Miałem pistolet, no pistolet przy sobie. Kabura.
Też proszę 350 tysięcy.
350 tysięcy, dobra.
Tak.
<laughs> Mam takie pytanie, zrobi ci różnicę 300 dolarów, bo mam dosłownie 340 90 tysięcy.
Nie, 300 dolarów nie zrobię różnicy.
To 300, czekaj, to ci dam 349 tysięcy.
Mhm.
Czekaj, przekazałem ci.
Mhm.
Dobra.
Dobrze, po co panu licencja na broń?
Słucham?
Po co panu licencja na broń?
No, żeby się czuć bezpieczniej, do samoobrony.
Mhm. Wymieni pan trzy elementy broni.
Słucham?
Trzy elementy broni poproszę.
Trzy elementy broni.
Tak.
<clears throat> Magazynek.
Mhm.
Lufa.
Mhm.
I spust.
Mhm. Pan wymieni dwa elementy naboju.
Dobrze, chwila. Tylko się zastanowię. Wymień mi dwa elementy naboju.
Pocisk i łuska.
Dobrze, zróbmy troszkę inaczej. Jak pan odpowiada, to pan biega prawo, lewo i trzyma gardę.
A czemu?
Bo mam podejrzenie, że pan sobie tam się wspomaga.
Nie, ja się nie wspomagam, panie.
No skoro nie, no to pan tak zrobi, tak jak mówię.
<clears throat> Biega prawo, lewo i gardę?
Tak, tak.
No to mogę chodzić.
Nie, robi pan coś takiego. O tak o.
Tak?
Właśnie. Tak. I przy odpowiadaniu na pytania wtedy pan będzie...
Ja mam dosyć.
Wtedy pan cały czas biega.
Ja mam dosyć, nie?
Dobrze, gdzie oddamy strzał ostrzegawczy? No, biegamy, biegamy.
Dobra. Gdzie oddajemy strzał ostrzegawczy?
Strzał ostrzegawczy, gdzie pan odda?
Chwila. Ja pierdzielę. Fucking. Strzał ostrzegawczy i oddajemy chyba w górę.
Mhm. Kiedy LSPD może do pana unieważnić licencję na broń?
Jak jej użyję w sposób niegodny, na przykład zabiję człowieka lub napad jakiś, coś takiego.
Czy w skrócie popełnienie przestępstwa, tak.
Tak, popełnienie przestępstwa. Ja nie mogę.
Dobrze, czy można modyfikować broń, na przykład zmienić kaliber?
Kaliber czy można zmienić?
Mhm.
O, dziękuję bardzo.
Nie można chyba.
Pan pyta, czy odpowiada?
Proszę bardzo, czy powiedzieć?
Odpowiadam. Fuck. Czekaj, to chyba źle.
Proszę bardzo.
Kaliber.
Dobra.
Dobra, nie można chyba.
Czy jeżeli pan posiada licencję na broń, czy może pan mieć taser?
No, coś takiego. Czy ja...
Nie mogę mieć, bo to chyba trzeba inne pozwolenie mieć. No to.
Wie pan, sobie aplikacją, co nie?
Nie.
Nie?
Błędna odpowiedź.
Tylko że na naszej aplikacji
Można mieć.
Dobra.
nie działa.
Ja pierdolę. No nie mów, że się za...
Czy amunicja może się przeterminować?
No jest.
Nie? Czekaj, sobie...
Błędna odpowiedź. Może.
Kurna! Ale no mam i tak wciul dużo.
Gdzie oddamy taką zużytą amunicję?
To ja może podam numer podam.
Znaczy zużytą, przeterminowaną amunicję.
241.
Gdzie oddamy?
Przetermaną amunicję.
No zwrócić do policji, albo, znaczy nie, do Ammunition. Wrócić.
I?
I do policji?
Mhm.
Dobra.
Czy może pan posiadać
Słucham?
amunicję przeciwpancerną?
Przeciwpancerną nie mogę.
A kto może?
Policja i ochrona?
Nie ma takiej opcji.
A, nie! Pancerną! No to
Przeciwpancerną.
przeciwpancerną, no to te nie LSP, antyterroryści? Może no służby te antyterroryści, LSPD, NOSI, o.
Czyli kto to jest? Czyli służby specjalne i?
Tak. I służby i wojsko. No.
Mhm.
Dobra. <laughs> Ja widzę.
Czy do broni białej jest potrzebna licencja?
Do broni białej nie jest potrzebna licencja.
Mhm. Chwila.
Dobra, nie jest, nie jest, nie jest, bo kupowałem. Broń biała, ja wiem, co to jest, stary. Ja... Dobra, ale one naprawdę wymyślili.
Dobrze. Gdzie pan będzie trzymał broń w domu?
Broń w domu, no...
Mhm.
W bezpiecznym miejscu. Które...
Czyli jakie to jest bezpieczne miejsce?
Pod łóżkiem na przykład.
Nie ma takiej opcji. Jeszcze jedna błędna odpowiedź i kończymy egzamin.
No nie pierdziel, że tego. A ile jeszcze pytań zostało?
5.
Ja pierdzielę. No jak, gdzie po...
Gdzie będziemy trzymać broń w domu?
Chwila, muszę się zastanowić. Gdzie trzymamy broń w domu, widzowie? Nie wiem. Czy trzymamy broń w domu? Na wierzchu? Czekaj.
Przepraszam bardzo, można kogoś poprosić?
Ja się zastanawiam.
Proszę państwa.
Jakby w pudełku na, nie wiem.
Halo, halo.
No, w jakiejś szafce, w pudełku, coś takiego. Jak mi...
No, niestety, błędna odpowiedź, proszę pana.
Jak no, to gdzie trzymamy broń?
W sejfie.
A...
No, w sejfie. No nie pomyślałem.
No.
No właśnie o pudełko, no mi chodziło właśnie o coś takiego, tylko zapomniałem nazwy.
No właśnie.
Ja tak robię od 20 lat.
Powiem tak, no zapraszam jutro, no.
Chciałem taki... No, a to wtedy co, kolejne 300 tysięcy?
Ja to pozwolę.
Tak?
Naprawdę?
Pan mnie zabija, to
Mhm.
Nie, dobra.
jeżeli
Drugie podejście do egzaminu wtedy, tak?
Co tam?
no dobrze.
Ja pierdzielę, ej dobra.
Licencja na broń jednak daje przywileje, a ja będę chyba chciał jednak pisać podanie do frakcji, to złożyć CV do...
No widzi pan, a ja zamiast zostać adwokatem, jestem dżentelmenem.
Dzień dobry.
O, dzień dobry, witam serdecznie.
Dobry.
Ja bym chciał zostać adwokatem.
ChatGPT.
Proszę pana, oczywiście.
Dobra, ja mam dosyć.
Dzięki.
Czekaj, widzowie, ja mam dosyć, naprawdę.
Właśnie chodzi o to, że ja czasami myślę, że nikt nie działa.
ChatGPT, widzowie, mi nie pomógł. Gdzie trzymam broń? ChatGPT mi nie pomógł, bo widzowie nawet wpisywać nie mogłem. Nawet widzowie tego.
Nie, no, ja dopiero przyjechałem do
Ja mam 300 amunicji, ja zmarnowałem broń, zmarnowałem na broń pozwolenie.
Musi być ten
Kolega z klasy, kurde. Kolega z baru. Dobra, gdzie on jest?
Bo to jest na kanale 1000 osób, tak?
Halo.
I co, stary, jest ten twój kolega?
Właśnie nie, on śpi.
A ty nie masz amunicji?
Nie, ja nie mam.
A co teraz robisz?
A podania?
No napady latam z rodziną koło.
Napady, a co? A potrzebujesz kogoś na przykład do napadu? Mogę się przydać.
Na razie rodzinne latam.
No. Dobra. Ja jeszcze załatwiałem pozwolenie na broń teraz, ale nie wiedziałem, że pytania tam będą. Myślałem, że to takie załatwienie. Dobra. Jak ten ziomek tego będzie, to się odezwij.
No dobra, siema.
Siema. Ja pierdzielę, widzowie, no nie powiem wam, że wkurzyło mnie to trochę niemiłosiernie, bardzo wciul mnie wkurzyło w to, że widzowie, ja zmarnowałem 300 koła tylko na to, żeby widzowie nie dostać ani grosza, widzowie, z Z tego. Ani grosza z... Nie, co ja gadam? Dobra, widzowie, nieważne. Wkurzono mnie. Widzowie, wkurzyłem się. Widzowie. Czy ja nie korzystam z żadnych pomocy naukowych? Widzowie. No to dobra. No to gdzie się trzyma broń w sejfie, teraz już wiem, widzowie. No to ja chyba nie będę go pozwolenia na broń, bo pierdzielić to jak coś to by mam załatwienia od tego ziomka. Niepotrzebnie hajs wydałem. Jadę, widzowie, teraz na Paleto Bay, żeby, widzowie, se trochę popracować, no co, ja pierdzielę. Chyba, żeby sprzedać te paczki, ale... Dobra, sprzedajemy te paczki. Jadę, widzowie, na ulicę. Na Grove Street. Jezu, miałem taki plan, że w sumie go dźgnąć. Żeby dźgnąć tego typa, jak mi coś się nie będzie podobało, ale dobra. Ale... No widzowie. Na większość się widzowie pytań odpowiedziałem. Nie mogłem tylko odpowiedzieć na co się dzieli broń. Na whisky i na tego, nie? To jedynie widzowie, na to i na to z sejfem. Bo większość, no i jeszcze z paralizatorem, że nie mogę mieć. Zapraszam ponownie jutro, oczywiście, tylko sfarmię hajs, nie będę farmił hajsu, tylko se sfarmię hajs, znaczy farmił hajsu nie będę na to, tylko se sfarmię tak, no żeby mieć klamę, widzowie, bo kolejną, bo widzowie, ja mam tą klamę, tylko ja po prostu chciałem, żeby wiecie, widzowie, jak mam klamę, to większość mogę sobie kupować i tak dalej, nie? A nie dość, że wydałem 300 tysięcy, to no to tego. 5 pytań, widzowie, 5 pytań jeszcze zostało. Nie no, jak będą te same.
Nie wiem, no jakby ja wiem, że w prawdziwym życiu, ale mogli mnie uprzedzić. Czacie GPT. Pierdzielony. Dobra, przywaliłem widzowie. Link, a jadę widzowie na Grove Street. Pytanie, nie, obym nie dostał kuli. Kulki. Do Ballasu widzę, podjedziemy. Może oni będą chcieli coś. Jest ktokolwiek na ośce? Nikogo nie ma. Zawaliście. Dobra. Zaraz będziemy kończyć, czekajcie. Najwyżej tego.
Dobra, widzowie. Przyjechałem tu, ale tak szczerze nie czuję, żeby to było to. Dobra, widzowie, ja się tu ustawiłem, a widzowie tego. No, widzowie, ile tych paczek? 129. Ej, stary, nie chciałbyś kupić weedu?
Spierdalaj.
Co za... Co za... Kurde te, co za... No nie, dobra, nie no widzowie, tak szczerze. Mogę tak powiedzieć. No bo nie, dobra, zawrócimy się.
Tu coś się odpierdziela, ale dobra. To są te skurczybyki, dobra, niech się gonią. Pojedziemy w takie miejsce. Bo to tak wyje, widzowie. Pojedziemy, nie wiem, po różnych miejscach do banku. Hej, stary!
Co?
Nie chciałbyś weedu kupić?
Czego?
Weedu.
Nie, dzięki.
Dobra. Co tam? Co tam się odpierdziela? Jeszcze tak bym pytał tych ludzi. Tam się strzelali. Na tym parkingu. Dobra, ja stąd spierdzielam. Tam są jakieś poddania. Ja nie chcę się mierzać. Jest jakiś gang. Pojadę, widzowie, do tego banku, bo chciałem zobaczyć, widzowie, czy ktoś tam będzie.
W banku raczej nie, dobra, w banku raczej nikogo nie będzie, widzowie. Pojedziemy... Gdzie by tutaj pojechać? Nie wiem, tutaj się dużo kręci osób. Popytajmy. Widzowie, takie miejsce, gdzie się dużo kręci osób, to ciężko znaleźć, widzowie. Ja też, widzowie, ja też nie będę stał i tego. I się patrzył aż... Dobra, fajnie. Aż ktoś... Tego. Tylko te paczuszki mi nie chcą właśnie prowadzić jeszcze. Dwie osoby odmówiły. Jest około 500 na serwerze. Ja potrzebuję kasy. Widzowie. Jest coś w ogóle tutaj ktoś? Ej stary, nie chciałbyś weedu kupić?
Nie.
Dobra, spoko. Ej stary, a ty nie chciałbyś weedu kupić?
Nie.
Dobra. Ej widzowie, ja wiem jaki jest problem tego, tu coś w ogóle będzie? Zamknięto. Dobra. Tam są strzelaniny. A tu jest ktoś. Tu jest jakiś dealer. Jakby... A nie, dobra, to jest... Dobra. Wychodzimy stąd szybko, to jest tego.
Żeby nie oberwać klamą. To szybko stąd uciekamy. No nie jest, no widzowie, mam 4 amunicje, widzowie, no to wiadomo. Że nie będę w największym mieście, jakby może mniej. Tam się strzelają.
903 do 920.
Więc dobra widzowie, więc może pojedziemy.
Zrobimy kurwa burzę.
Kurna. Dupnąłem w policję. Więc dobra. To są znowu jakieś, tam są znowu jakieś poddane. Dobra widzowie. Zakończmy tutaj odcinek. Dobra, jeszcze spróbuj. Dobra widzowie, dziękuję wam za ten odcinek i widzimy się, słuchajcie, w kolejnym już naprawdę będziemy próbować sprzedać paczki.